W dzisiejszym materiale dowiemy się, czy warto zainwestować tysiaka w wentylator, czy wystarczy nam zwykły sklepowy. W tym materiale zobaczycie, jak prosto połączyć aplikację Wahoo z tym wentylatorem za pomocą Bluetooth i przeprowadzę Was troszeczkę przez system łączenia. Uwierzcie mi, jest to bardzo proste i zajmuje bardzo mało czasu. Następnie sprawdzimy sobie, jak głośny jest ten wentylator i czy to rzeczywiście jest na tyle duży hałas, że jest nie do zniesienia podczas jazdy. I na sam koniec najważniejszy test, czyli porównamy sobie oba wentylatory, około pół godziny jazdy na trenażerze i zestawimy moje tętno i moc pedałowania razem z tymi wentylatorami. Zobaczymy, który z nich okaże się lepszy. Nie przedłużam, jedziemy. Wahoo Kickr Headwind to w pełni interaktywny wiatrak. To urządzenie płynnie i całkowicie automatycznie dopasowuje intensywność swojej pracy do jazdy kolarza. Można ustawić moc wentylatora za pomocą czujnika tętna lub prędkości. Wentylator generuje ciąg powietrza o prędkości nawet czterdziestu ośmiu kilometrów na godzinę w zależności od osiągniętych wyników lub ręcznych ustawień. Dzięki połączeniu za pomocą Bluetooth łączymy telefon z wentylatorem i paskiem tętna. Headwind oferuje cztery programy, które możemy połączyć za pośrednictwem aplikacji lub przycisków na obudowie. Waga tego wentylatora to około pięć i pół kilograma, natomiast cena w tym momencie to tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Czy zastanawiałeś się, jak głośny jest ten wentylator? Teraz się przekonamy. Aplikacja Wahoo jest bardzo prosta i przyjemna w obsłudze. Musicie pobrać aplikację, następnie przechodzimy do zakładki Devices, czyli urządzenia. Musicie wyszukać urządzenie, które chcemy sparować, w naszym przypadku Headwind. Następnie po kilku chwilach mamy już połączone urządzenie z naszą aplikacją. Następnie, jeżeli mamy dostępny czujnik tętna, analogicznie robimy to samo. Dzięki temu ustawiając opcję w naszym wentylatorze na H R, nasze urządzenie będzie dostosowywać moc wiatraka do naszego tętna. Zaczynamy nasz test. Pierwsze trzydzieści minut z kickerem, później trzydzieści minut ze zwykłym wentylatorem. Na koniec podsumujemy sobie, kiedy jechało mi się po prostu lepiej i przyjemniej. trzydziestodwuminutowy test za mną, chwila przerwy i pojedziemy to samo ze zwykłym wentylatorem, a potem sobie to wszystko podsumujemy. Drugi test przed nami, trzydzieści minut teraz jazdy ze zwykłym wiatrakiem. Lecimy.
sześć minut za mną i widzicie, że różnica jest spora, jeżeli chodzi o odczucia. Też tętno jest wyższe, ale jedziemy dalej. Spróbujemy dać go na dwójkę. Zwiększamy na trójkę. Niech chodzi wentylator na maksa, bo powiem szczerze, że nie spodziewałem się takiej różnicy po tych kilkunastu minutach jazdy. Kończymy powoli nasz test. Leci dwudziesta dziewiąta minuta. Chyba nie trzeba Was przekonywać, że różnica jest widoczna gołym okiem. Jeszcze minutka i przejdziemy sobie do podsumowania. trzydzieści minut za nami, to teraz czas na podsumowanie. Czas na podsumowanie dzisiejszego materiału. Naprzeciw siebie stanęły wentylatory od Wahoo i zwykły sklepowy. Interaktywny kontra manualny. Kto wygrał? Jeżeli chodzi o suche fakty i statystyki, myślę, że sami widzicie, więcej watów wykręciłem podczas jazdy z tym wentylatorem i miałem zdecydowanie niższe średnie tętno niż przy tym wentylatorze. Różnica jest aż osiem punktów średniej tętna. Tutaj miałem ponad sto osiemdziesiąt średnią watów, tutaj e, troszeczkę powyżej stu siedemdziesięciu. Różnica kilka watów średniej też na korzyść wentylatora od Wahoo. Jeżeli chodzi o kompatybilność, nie zerwało mi połączenia ani razu e, przez Bluetooth. Cały czas wentylator pracował ustawiony za pomocą e, tętna, więc dostosowywał cały czas tempo dmuchania pod to, jak ja się czułem na rowerze. Jeżeli chodzi o głośność, uwierzcie mi, że nie odczułem żadnego dyskomfortu ani tutaj, ani tutaj. Jeżeli ktoś się martwi, że Wahoo będzie zbyt głośny, to już Wam mówię, że mając słuchawki czy oglądając YouTube'a bez słuchawek przy drugim podejściu, nie sprawiało to dla mnie żadnego problemu. Jechałem z czystą przyjemnością i tego szumu tak naprawdę nie słychać. Osobiście pocę się bardzo dużo, więc byłem mega zaskoczony, że tutaj przy Wahoo tak naprawdę po trzydziestu minutach dopiero zaczęły mi krople z potu gdzieś się pojawiać. Natomiast przy tym zwykłym wentylatorze to widzieliście, że rama była praktycznie mokra, dużo szybciej niż po trzydziestu minutach, więc z tym względem no Wahoo wygrał moje serce zdecydowanie. Na sam koniec, czy warto zainwestować ponad tysiaka w ten wentylator? Subiektywnie, jeżeli miałbym kupować dla siebie, to zdecydowanie tak. Komfort jazdy był zdecydowanie większy niż w zwykłym wentylatorze. Także dzięki za dzisiaj, trzymajcie się i cześć!